Słodkie nieróbstwo u Majdanów. Małgorzata Rozenek bez makijażu spędza Boże Narodzenie przed telewizorem. Małgorzata Rozenek zdecydowanie wrzuciła na luz w świątecznym okresie. Czas, który poświęciłaby na upiększanie twarzy, postanowiła w jeszcze większym stopniu poświęcić ukochanemu mężowi i synom. Leniuchując na kanapie, łączyli się z wieloma innymi Polakami, którzy w podobny sposób wykorzystują dni wolne od pracy. Wspólnym elementem zdecydowanej większości zdjęć wstawianych od paru dni do mediów społecznościowych jest bogato przystrojona choinka. To właśnie na jej tle padają wzruszające wyznania i życzenia, odpakowywane są długo wyczekiwane prezenty, a odważni panowie proszą wybranki swego serca o rękę. Co prawda w tym roku w gronie znanych i lubianych nikt nie szarpnął się na ten romantyczny gest, lecz i tak po raz kolejny forma dekoracji bożonarodzeniowych drzewek ukazała zmysł aranżacyjny naszych ulubionych celebrytek. Oto choinki gwiazd w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku: Cichopek, Lewandowska, Rozenek, Fagata, Andziaks. Które drzewko podoba się Wam najbardziej? Majdanowie również nie odmówili sobie przyjemności pochwalenia się rodzinną fotką w świątecznej odsłonie. Dla Małgorzaty Rozenek przede wszystkim była to okazja do wyściskania dawno niewidzianego najstarszego syna, który kilka miesięcy temu podjął naukę na renomowanej uczelni w Lyonie. Odstawiona w cekinową spódnicę i elegancką czerwoną bluzkę gwiazda spędziła Wigilię z mężczyznami swojego życia. Małgorzata Rozenek ukazana w naturalnej odsłonie w domowych pieleszach, perfekcyjna, Małgonia jeszcze do niedawna przemierzała Dubaj wspólnie ze swoim Habibi, zasypując profil instagramowy zdjęciami z dalekiej podróży. Tym razem zamarzył jej się wypoczynek bez szaleństw, wyłącznie w gronie najbliższych. Radosław Majdan ukazał ich rodzinny chill, pod znakiem którego upłynął im pierwszy dzień Bożego Narodzenia. Piękne mamy te święta, podpisał trzy zamieszczone kadry ukazujące relaks Pysiuli, kobiety i jej trzech synów oraz uroczego baseta przed telewizorem. Niewątpliwie na uwagę zasługuje rzadko prezentowana w mediach społecznościowych wersja Sejut Małgorzaty Rozenek. Zdaje się, że Majdanowie spełnili oczekiwania internautów, którzy pragnęli zobaczyć, jak ich idole prezentują się w bardziej naturalnym, domowym wydaniu. Po domowemu w dresie najlepiej, bez cekinów, blinku i świateł, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej, cudowny widok, to jest czas, aby się wyciszyć i zrelaksować, i to jest mistrzowska drużyna, podkreślili w komentarzach. Brak makijażu wyszedł na dobre?